Szanowni Państwo, pozwólcie, że będę razem z wami stał, bo to dla mnie zaszczyt w jednym szeregu. Jesteśmy z różnych pewnie środowisk, różna jest nasza historia, łączy nas jeden wspólny święty mianownik, któremu na imię Polska i bezpieczeństwo naszej ojczyzny i naszych rodaków. Nie ma sprawy dzisiaj ważniejszej i dla was nie było sprawy ważniejszej, jak prowadziliście Polskę do sojuszu i doprowadziliście ją skutecznie, umacnialiście. To były wysiłki dyplomatyczne, militarne, wysiłki Wojska Polskiego, ale również tych, którzy z różnych poziomów, czy to departamentów w ministerstwach, czy już ministrów, tym procesem dowodzili, przewodzili tym działaniom. Chylę czoła w imieniu tych wszystkich, którzy dzisiaj są waszymi spadkobiercami w ramach pełnienia funkcji w państwie polskim. W imieniu wszystkich tych, którzy dzięki wam mogą czuć się bezpieczniej, czyli wszystkich naszych rodaków, bo gdzie by była Polska, gdyby nie była w NATO? I co by się dzisiaj działo na terytorium Polski, gdybyśmy nie byli w NATO? To jest zasługa tych osób. Udekorowaliśmy pierwszą część w Sejmie, dzisiaj drugi etap, kolejny w sobotę, bo to była sztafeta pokoleń i sztafeta osób, które doprowadziły do takiego wielkiego sukcesu. Nie wolno o nikim w tym zapomnieć. Z różnych środowisk, o różnych przekonaniach i o różnych poglądach, z jednym wspólnym celem: silna, bezpieczna, niepodległa ojczyzna. Bardzo serdecznie za to dziękuję.